Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu, który miał być vlogiem z Chorwacji, ale takim vlogiem nie będzie, ponieważ nie mam ani jednego klipu z Chorwacji. Ten wyjazd był koszmarny, zupełnie inny niż chcieliśmy, żeby był, ale jak widać w życiu nic nie da się przewidzieć. Nawiązując też do sytuacji obecnej w niektórych miastach w naszym państwie, gdzie ludzie muszą się ewakuować z własnych domów, uciekać przed powodzią. Natura pokazuje nam środkowy palec i swoją potęgę. Tak samo jest też ze zdrowiem, do którego się tutaj odniosę. Przed wyjazdem powiedziałam Wam coś takiego.
I słuchajcie, jeśli jesteście młodymi rodzicami, bądź dopiero będziecie nimi i teraz słuchacie, że my wyjeżdżamy, a tutaj Aleks jest chory, czy coś mu się dzieje, to słuchajcie, to jest coś, do czego się trzeba niestety przyzwyczaić, jak się jest rodzicem. Albo po prostu ma się szczęście i nie ma się takich sytuacji, ale my mamy tak bardzo często, jak gdzieś coś zabukujemy, gdzieś już zapłacimy, to później zaczynają się jakieś jaja. Więc ja już jestem trochę do tego przyzwyczajona i trochę nie daję się przestraszyć. Także raczej nie jest to nic, z czym byśmy sobie nie poradzili.
I po wyjeździe zaczynam wątpić w te słowa, które sama wypowiedziałam, dlatego że wiele rzeczy nie da się przewidzieć, o ile jeszcze ze zdrowym dzieckiem małe są szanse, że faktycznie coś aż takiego się podzieje, że trzeba będzie skorzystać ze szpitala i z pomocy. Ale zawsze się może wydarzyć, a za granicą jest to dużo bardziej skomplikowane. Tak, przy dziecku z problemami jest taka szansa dużo większa. Bardzo długo też w swojej głowie musiałam się przestawić na to, żeby odważyć się jakieś marzenia spełniać, sięgać po wyjazdy i podróże, bo był taki okres w naszym życiu, że ja się totalnie zamknęłam i bałam się po prostu. I teraz spełnił się scenariusz z moich największych koszmarów, czyli właśnie pojechaliśmy za granicę i trafiliśmy z Aleksem do szpitala. W zasadzie Aleks skorzystał tylko 2 dni z wyjazdu, gdzie byliśmy wspólnie i to skorzystał to też jest duże słowo, ponieważ nadal po szpitalu był bardzo osłabiony, a ja marzyłam tylko o tym, żeby wrócić do kraju. Ale po kolei, żeby Wam wyjaśnić wszystko w 100%, musiałabym opowiedzieć całą historię choroby Aleksa, a tego robić nie chcę i wiem to na pewno, że tego tematu zgłębiać nie będę w internecie. Mimo tego, że kilkukrotnie bardzo chciałam, ale ze względu na dobro Aleksa robić tego nie będę.
Więc wybaczcie, nie powiem Wam w szczegółach, ale my jesteśmy bardzo wyczuleni na punkcie Aleksa brzucha. Jeśli on powie, że go boli brzuch, to wtedy my mamy od razu red flag. No ale przed wyjazdem Aleks nam kaszlał, więc byliśmy spokojni, no bo kaszel jest do ogarnięcia, zwłaszcza że też w piątek pojechaliśmy do lekarza i sprawdziliśmy, czy wszystko jest ok, i dostaliśmy zielone światło, nie trzeba było żadnych sterydów, nic. Wyglądało wszystko bardzo dobrze. No więc wyjechaliśmy na wakacje i już dojeżdżając do Chorwacji, Aleks był bardzo odwodniony, osłabiony, wymiotował nam w samochodzie. Miał, wydaje nam się, też więcej flegmy, co się później okazało. Zajechał już z zapaleniem oskrzeli, dostał steryd. To nie był główny problem, to był problem poboczny, ale jakby spowodował, że sytuacja Aleksa urosła do wysokiej rangi, że musieliśmy faktycznie w tym szpitalu się pojawić i z tej hospitalizacji skorzystać. Szpital wyglądał okropnie, miał obdrapane ściany, grzyb na ścianie, zresztą wkleję Wam zdjęcie, mam tylko jedno, ale może Wam to zobrazuję mniej więcej, jak to wyglądało. Więc to było pierwsze przerażenie. Drugie przerażenie było takie, że powysyłali nas na mnóstwo badań i stwierdzili, że musimy jechać karetką do Splitu. A mieliśmy wykupiony już noclegi w Zadarze, więc postanowiliśmy, że Paweł pojedzie z Aleksem do Splitu, ja zostaję z Miją w Zadarze. Paweł poprosił mnie o jedno, poprosił mnie, żeby Mija chociaż miała fajne wakacje i żeby ona skorzystała. Więc wzięłam sobie to bardzo do serca, ja skupiłam się w 100% na niej i cały czas tylko i wyłącznie spędzałam czas z nią. Odłożyłam w ogóle całkowicie telefon, nie korzystałam. Mam tam kilka zdjęć, jakichś nagrań, coś tam zrobiłam, ale nawet mi się tego wrzucać nie chciało. W ogóle nie wchodziłam na Instagram, weszłam tylko raz zapytać się, czy ktoś może jedzie do Zadaru, czy w ogóle na Chorwację, ponieważ potrzebowaliśmy lek, dzięki któremu moglibyśmy wyjść ze szpitala, tego właśnie ze Splitu, żeby kontynuować leczenie poza szpitalem, ponieważ ten lek był lekiem dożylnym. W międzyczasie oczywiście konsultowałam się z naszym lekarzem, który nas tutaj prowadzi w Krakowie, i chciałam zabrać Aleksa i po prostu wrócić do Polski, ale ta podróż była zbyt długa i zbyt wymagająca, żeby ryzykować. Także Aleks jeszcze został kilka dni w szpitalu i później wyszedł, zostały nam 2 dni wyjazdu. Stwierdziliśmy, że jeszcze spróbujemy, żeby chociaż ciutkę skorzystał, żeby ten wyjazd nie kojarzył mu się tylko ze szpitalem, ale był jednak bardzo osłabiony i I w sobotę wróciliśmy do Polski. Żeby było tego mało, wracaliśmy w dzień, w które były alerty pogodowe, w których były wszędzie zalane tereny, w Czechach, w Austrii, to co się działo na drodze. Ja nie wiedziałam, czy my w ogóle dojedziemy. Wiedziałam, że jak już miniemy granicę czesko-polską, to ja będę całować podłogę. Tak strasznie chciałam być już w Polsce, tak strasznie chciałam być już w domu i być w tej mojej bezpiecznej przystani, że całą drogę jechałam z otwartymi oczami, żebyśmy tylko dojechali, żeby tylko to się w jakiś sposób zakończyło. Po 15 godzinach drogi, bo ta trasa była bardzo wymagająca, też były różne utrudnienia, staraliśmy się też stawać po drodze w miarę często. Trwała bardzo długo, byliśmy totalnie wymęczeni i ja oczywiście schudłam 3 kilo, Paweł też zapewne. Wróciliśmy wyglądając dużo gorzej niż przed wakacjami, ale tak, no chciałam Wam wyjaśnić tą sytuację, ponieważ zniknęłam z Instagrama, nie ma vloga z żadnego z wyjazdu i ten wyjazd, no nie powiem, że w ogóle się nie udał, no bo skorzystała Micia, byliśmy rozdzieleni, wszystko poszło zupełnie nie tak, jak miało pójść, ale nie wiem, to jest jakaś też na pewno dla nas lekcja na przyszłość i tak, i po prostu trzeba żyć każdym dniem tu i teraz, cieszyć się z tego, jeśli jesteśmy wszyscy zdrowi, jeśli możemy spędzać wspólnie czas. Ja mam też dużo takich przemyśleń, bardzo dużo też czasu spędziłam na myślach sama ze sobą, mimo tego, że właśnie byłam cały czas z Miją i bardzo to był taki też wartościowy dla nas czas. Mija bardzo dużo dała mi też wsparcia i czułości, mimo że jest tak malutką dziewczynką. Ale powolutku już wracam do Was tutaj na Instagram i na YouTube. Przede wszystkim dlatego, że jest to moja praca, jest to mój też sposób zarobku, więc wrócić muszę, zwłaszcza że wyjazd wyszedł nam dużo droższy niż myśleliśmy, ponieważ żyliśmy na dwa miasta, ponieważ najgorsze w tym wszystkim właśnie było to, że w szpitalu w Splicie nie można było zostać z dzieckiem na noc. Trzeba było sobie poszukać hotelu, nie mogli się na to zgodzić, próbowaliśmy, prosiliśmy, błagaliśmy. Niestety nie udało się, bardzo to przeżywałam i właśnie wtedy też zadzwoniłam do swojej psychoterapeutki, ponieważ już chodziłam po ścianach, nie umiałam sobie tego w ogóle w głowie poukładać i to chyba był dobry wybór, bo kilka minut rozmowy naprawdę no dość mi pomogły. Teraz co? Pozbierać się trzeba, <laughs> wrócić do jakiejś normalności. Aleks czuje się lepiej, ale to jeszcze nie jest Jego idealny nawet stan. Jest oczywiście z nami, nie chodzi do przedszkola i w środę idziemy na wizytę do szpitala, do naszej pani doktor, zobaczymy, co dalej. Ja nawet nie wykluczam opcji, że powie nam, że wchodzimy do szpitala, ale zobaczymy, może nie, bo widzę, że jest z dnia na dzień coraz lepiej, ale różnie może być. U nas nigdy nic nie wiadomo, nic nie można zaplanować, także korzystam, wykorzystuję te dni, żeby poogarniać jak najwięcej, bo później też nic nie wiadomo. To w ogóle też był taki fajny test dla mnie, ponieważ rzuciłam totalnie internet i było mi bardzo dobrze. Bardzo dobrze się czułam, totalnie potrafiłam żyć bez tego i mało tego, łapałam się na tym, że nie wiem, gdzie jest mój telefon i wcale mi go nie brakowało. Życzcie zdrówka Aleksowi, bo to jest naj, naj, najważniejsze dla nas i nie ma nic ważniejszego na ten moment. Czuję się już dużo lepiej, właśnie sobie tam składa Lego, bo z Chorwacji przywiózł 4 opakowania dużych Lego, żeby mu się nie nudziło, to właśnie składał sobie, jak się lepiej już poczuł w szpitalu. No i tak. To jest też taka informacja dla Was, bo pewnie część z Was się nabiera jeszcze na to, że nie wiem, ja mam jakieś cudowne życie, piękny dom, tak, mam piękny dom, ale moje życie zupełnie nie jest pozbawione trosk i stresu, tak jak i zapewne Wasze. I jestem dokładnie taką samą osobą jak Wy. A chcę Wam tylko powiedzieć, żebyście właśnie doceniali życie tu i teraz, cieszyli się zdrowiem, cieszyli się wspólnym czasem z rodziną, cieszyli się, że są wśród Was, doceniali czas spędzony z rodzicami, z dziadkami, ze wszystkimi, którzy są obecni w Waszym życiu i z którymi możecie dzielić jakieś fajne chwile. I to jest zakończenie tego vloga. Jak trochę się pozbieram ze wszystkim, co tutaj mam do ogarnięcia, to na pewno też do Was wrócę z jakimś vlogiem. Zapraszam Was również na Instagram. Postaram się tam wrzucić kilka jakichś klatek z Chorwacji z tego, co udało mi się zrobić. Może nawet wyjdzie z tego całkiem miła relacja, przyjemna dla oka, ale Wy dobrze będziecie wiedzieć, co się tak naprawdę działo. Więc tak, chciałam Wam tylko to wyjaśnić i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!